No teraz to auto jest perfekcyjne, tak? Kiedyś wam narzekałem na wydech. Tak się żyje, no. Ten to auto jest zajebiste, <laughs> tyle wam powiem. Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. Nie było chwilę materiałów po prostu przez to, że zbytnio nie było też o czym nagrywać. Nie było też takich mega ciekawych rzeczy do pokazania, ale w tym odcinku zobaczycie coś naprawdę świetnego, a raczej usłyszycie, ponieważ usłyszycie G T trzy na pełnym przelocie. Informowałem was o tym na moim story na Instagramie Mazek podłoga podłoga. Jak coś, to tam zapraszam. Tam są jakieś informacje, co dalej z autami i tak dalej, albo ich aktualny stan, co jest tam robione przy nich. Ja znajduję się u Marcela i zaraz wam pokażę, jak wygląda wydech. Też Marcel się wypowie, jak wyglądał proces robienia go tak naprawdę. No i z czym się musiał zmierzyć. Pokazuję wam wydech i lecimy testować, jak brzmi. Tutaj piękne logo. Oj, postawiliśmy na srebrne zwykłe. Piękne logo. Zamiar Garage. Marcel, powiedz, jak, jak w ogóle ciężko było zrobić wydech tutaj?
No, łatwo nie było, aczkolwiek spodziewałem się, że będzie trochę gorzej. Możesz sobie zrobić ujęcie jeszcze, jak wygląda poprzedni.
Zobaczcie, jak w ogóle zostało odlużone auto. To jest kupa, kupa złomu.
Tu jest pucha końcowa, tutaj mamy całą ekologię, O P F-y, katalizatory i tak dalej.
Aha, no tak.
To już żegnamy w tym projekcie.
No i też trochę to ważyło na pewno, nie?
Myślę, że różnica wagowa jest w granicach, ja wiem, trzydzieści procent, czterdzieści procent tego, co ważyła seria.
No. Dobra, tutaj piękne kolektory widzę wyspawałeś.
No nie ja, no wyspawała to nasza spawaczka najlepsza. Ja tutaj tylko szlifowałem rurki, dopasowywałem i pilnowałem, żeby jakość była należyta.
No, to już chwilę pojeździłeś, to zmieniło kolor, nie?
No, ma się tutaj co grzać, no też wszystko działa pod serią, więc nie ma żadnych kombinacji. Przyciski tam na kierownicy zmieniają nam pracę wydechu.
Kolektory, tutaj klapy. Po zamknięciu klap leci wszystko tędy. To jest sportowy katalizator, tak?
Nie, to są tłumiki po prostu.
A, tłumiki po prostu.
Po prostu tłumiki, tak.
Po prostu tłumiki. No i jest to on troszeczkę cichsze. Tak naprawdę, jeśli, jeśli chyba miałbym to porównać, to wydaje mi się, że najgłośniejszy tryb seryjny był taki, jak jest zamknię- na zamkniętych klapach chyba, nie? Czy nawet głośniej jest?
Myślę, że może być troszeczkę jeszcze głośniej niż najgłośniejszym, aczkolwiek też no nie jeździłem tym samochodem przed yy, na serii, no więc ciężko mi tak powiedzieć, ale wydaje mi się, że no i tak, i tak jest troszeczkę.
Aha, no to głośniej jeszcze. No. Dobra, no to może odpalmy to w sumie, nie?
No pewnie.
To opuszczajmy i posłuchamy to, jak to, jak to w ogóle gada.
Chyba że założymy najpierw dyfuzor jeszcze.
Dobra, no to załóżmy dyfuzor od razu.
Jest niesamowity to, jak się prowadzi, jak hamuje, jak skręca, jak odpowiada, jak, jak, no nie wiem, a jakie robi wrażenie na ludziach. Nie, no kosmos, kosmos.
Dobra, to odpalmy to wreszcie. Dyfuzor już założony. Pierwsze odpalanie. Odpalałeś już dzisiaj?
No nie odpalałem jeszcze.
A, to chyba cold start będzie, nie?
Możliwe.
Naprawdę jest to <laughs> strasznie głośne. Ja nie wiem, ile to ma decybeli, ale tak obstawiam, nie wiem, może ze sto trzydzieści nawet. Niesamowity dźwięk. Także co, wrócę do was po prostu, jak już pojedziemy na jakąś miejscówkę, tak żeby ten auto wam pokazać w pełni okazałości. Dźwięk. Przy okazji, czy kiedykolwiek byliście w sytuacji takiej jak ta? Lub takiej jak ta? Trudno jest czuć się bohaterem w takich sytuacjach, prawda? Ale mam pomysł, co zrobić. Zrób sobie przerwę na dominację. Przygotuj się na epicką przygodę w Hero Wars, najbardziej ekscytującej grze R P G stulecia. Dołącz do milionów graczy na całym świecie i wyrusz w heroiczną podróż, aby ocalić świat przed ciemnością. W Hero Wars jesteś wybrańcem, legendarnym bohaterem o niewyobrażalnych mocach. Dostosuj swojego bohatera, zbierz drużynę potężnych wojowników i poprowadź ich do walki z hordami groźnych stworzeń i potężnych złoczyńców. Chcesz uwolnić swoją prawdziwą moc, ale życie nie daje ci odpowiednich warunków? Dominium czeka na tych, którzy są gotowi do walki. Weź udział w epickich bitwach z potworami, bossami i innymi graczami na arenie. Niech twoje emocje wybuchną na polu bitwy. Zmiażdż straszne potwory i spraw, aby ci służyły. Czy jesteś gotowy, aby zostać legendarnym bohaterem? Dołącz do Hero Wars i przeżyj dreszczyk emocji na całe życie. Pobierz teraz, korzystając z linku w opisie lub korzystając z kodu Q R i przeżyj misję ratowania świata. Skorzystaj z bonusu, aby stać się prawdziwym bohaterem. Zatrzymaj się i dominuj. Zamknąłem przed chwilą klapy, jest troszkę ciszej. Już nie ma tego dźwięku takiego wysokiego, jest bardziej basowy i wytłumiony. No takiego głośnego auta to naprawdę dawno nie słyszałem. I dodatkowo wam powiem, że chyba to jest najgłośniejsze auto z kolekcji. Na pewno się o tym przekonam w najbliższym czasie, ponieważ planuję zrobić sobie taką tabelkę, o której wam w sumie opowiem później. Po prostu nie przedłużając, lecimy na miejscówkę. Ja słuchajcie, jestem już na miejscówie, pozwoliłem sobie zgasić silnik, ponieważ prawdopodobnie nie słyszelibyście, co bym do was mówił. No i muszę wam powiedzieć, że po krótkich przejażdżkach tym samochodem od razu tak jakby adrenalina wzrasta, emocje sięgają zenitu. <laughs> Ale nie, tak szczerze, totalnie, no to dawno nie jeździłem tym samochodem. W zasadzie, no to ciężko tak naprawdę o lepiej prowadzący się samochód. Znaczy, co ja pierdzielę w ogóle? No po prostu to auto jest najlepsze. Najlepsze to jest <laughs> z całej kolekcji. I chyba tak ogólnie też jedno z lepszych aut to jest naprawdę, jeśli chodzi o takie w sumie cywilny samochód. Powiedzmy cywilny, a nie jakieś super auto. Ten wydech robi totalną robotę, zaraz go usłyszycie. I chyba doszedłem do wniosku, że najpierw wam go pokażę na postoju, tak żeby sobie to spokojnie nagrać, żeby mnie tu nikt stąd nie przegonił zaraz. Potem polecimy sobie jakieś na pewno przejażdżki i później będą czasy, bo wziąłem Dragiego. Ogólnie no to myślę, czy czas się nie poprawi niż względem serii. Słyszałem, że dodaje wydech sporo koni do Porsche, tak nawet słyszałem, że do czterdziestu koni, ciekawe ile w tym prawdy. Może kiedyś wypadałoby tym samochodem pojechać na hamownię. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć taki materiał z hamowni. Co odnośnie tej tabelki, to chciałbym sporządzić taką tabelkę z wszystkimi samochodami, które są w kolekcji i zrobić tak. Pomiar głośności, urządzenie muszę sobie zamówić. Myślę, że w tygodniu dogram wam, ile decybeli ma Porsche i do tego będą jeszcze czasy zero sto i sto dwieście. Myślę, że będzie to fajne takie porównanie wszystkich samochodów. No i myślę, że z każdego samochodu nagram osobny odcinek właśnie z tych pomiarów. Będzie to całkiem ciekawy content. W zasadzie wsiadam do auta, usłyszycie to. Swoją drogą muszę chyba włączyć taką funkcję w mikrofonie, dzięki której dźwięk będzie dużo cichszy. Tak jakby nie będzie łapać tych wysokich częstotliwości, czyli to minus dwadzieścia decybeli. To nie powinno być przesterów wtedy, żebyście cokolwiek usłyszeli, jak to brzmi w miarę oddający rzeczywistość, ale to wiadomo, że nigdy nie odda rzeczywistości, bo w rzeczywistości jest naprawdę, naprawdę grubo. Później założę GoPro, coś sobie pojeździmy i też coś tam po-, pogadam. Także myślę, że będzie całkiem ok. To ja zabieram się za rozkładanie wszystkiego i lecimy z tematem. Dobra, przed chwilą mogliście usłyszeć Porsche, jak brzmi. Wydaje mi się, że mogły być wciąż przestery, bo naprawdę ten dźwięk jest turbo, turbo głośny. Ale mam nadzieję, że coś udało się tutaj uchwycić. Na pewno uda się uchwycić, jak będziemy w oddali gdzieś, czyli jak będę robił jakieś przyspieszenia za niedługo. Myślę, że wtedy będzie lepiej ten dźwięk słychać niż takie gazowanie przy mikrofonie, ponieważ no ten mikrofon chyba będzie miał problem z wyłapaniem tego dźwięku. Zakładam GoPro na głowę, podłączam od razu y, Dragiego. Zostawiam tutaj na miejscu aparat, później go przestawię na prostą, tak żeby był dźwięk od przodu i od tyłu. Oczywiście będziemy jeździć tylko na otwartym wydechu. I myślę, że będzie to dużo, dużo lepiej niż takie pokazywanie dźwięku po prostu na luźnych obrotach. Pod obciążeniem to dużo lepiej brzmi. To będzie zaraz miód dla waszych uszu, przynajmniej mam taką nadzieję. Więc odpalamy i co, zaczynamy od razu z procedury.
O, myślę, że teraz będzie git. <laughs> Dobra. Sprawdzimy sobie pomiar od zera do trzydziestu i zobaczymy, ile będzie sekund. Strasznie mieliło. Myślę, że drugi pomiar będzie lepszy. Sprawdzę, jak się nagrało, to zaraz do was wracam. Słuchajcie, tak jeszcze rzućcie okiem, bo byłem się gdzie indziej przejechać. zero sto trzy i dziewięć, a naprawdę mieliło z początku, więc myślę, że ten czas jest spokojnie do poprawienia, a trzy i dziewięć to w sumie książkowo, bo bodajże o ile się nie mylę, to trzy i dziewięć ma seryjnie. Także myślę, że można tutaj zejść poniżej. Zaraz będziemy to sprawdzać. Dobra, wpadłem teraz na taki pomysł po prostu, że pojeżdżę sobie po całej tutaj okolicy, dokładnie tam po, po tych traskach tutaj, będziecie wszystko słyszeć i myślę, że będzie to takie fajne też odzwierciedlenie, jak to z daleka to auto słychać. Także ja wsiadam do auta i zrobię kółko i zobaczymy, jak to będzie gadać. O, od razu zobaczycie, że jak nie ściszyłem mikrofonu, to będziecie mieli przestery, jak, jak nie wiem co. Aha, dobra. Kurczę, na początku to się w ogóle nie chce zbierać, strasznie, strasznie mieli. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
Słuchajcie, tutaj jest poezja i myślę, że powinniście no, doceniać taką motoryzację, póki jeszcze można. Znaczy w sumie chyba wszyscy doceniamy, myślę, oglądając mój kanał, bo no to jest niewiarygodne, że, <laughs> że taka motoryzacja dobiega końca i już po prostu więcej nie będzie tak naprawdę silników spalinowych. Kurde, przykre to jest, patrząc na, na takie samochody i słysząc taki dźwięk. No jest, jest naprawdę coś, coś niesamowitego ten dźwięk. Dobra, mam nadzieję, że jest git. Słuchajcie, ja już sobie zdaję sprawę, dlaczego to robi takie czasy na torze. Przecież ja skręcam w lewo, a to skręca w lewo. Ja skręcam w prawo, a to skręca w prawo i to w taki sposób, no nie do opisania. Żadne auto jeszcze się nie spotkałem, żeby tak skręcało jak Porsche. Naprawdę, przysięgam wam. No nie wiem, o co chodzi z tym samochodem, ale jest kurde porąbane.
Pewnie się zastanawiacie, e, mam nadzieję, że widzicie, dlaczego tam świeci czek. Mianowicie czek świeci dlatego, że są jakieś błędy jeszcze, które nie zostały, że tak powiem, usunięte. Sondy zostały wykodowane, lewa jak i prawa, bo na początku one ograniczały obroty i też powodowały czeka. Będę musiał jeszcze podjechać tam, gdzie Marcel pojechał, do tych chłopaków i ogarnąć tego czeka, co jest spowodowane właśnie, że dalej świeci. No i myślę, że, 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 że już będzie ogarnięte to. Aczkolwiek mi to nie przeszkadza, może niektórych tylko razić w oczy. Ja jestem <laughs> przyzwyczajony, że w większości aut czek świeci, ze względu właśnie na, na brak G P F-u i tak dalej. No i ogólnie tak się żyje, no. Słuchajcie, to auto jest zajebiste, <laughs> tyle wam powiem. No i znowu to samo, kurczę. Znowu się przejechałem Porsche i znowu nie będę tak naprawdę miał frajdy z jazdy innymi samochodami. W sensie dalej będzie frajda, tylko że to auto no jest po prostu idealne pod każdym względem i mega dopracowane. No wiadomo, B M ki nie mają takiego układu kierowniczego, chociaż mają i tak naprawdę dobry układ kierowniczy. No to jednak Porsche tutaj wygrywa i dlatego przesiadając się na przykład na, na B M W mamy takie wrażenie, jakby auto było ociążałe, jakby coś było nie tak z tym samochodem wręcz można powiedzieć, aczkolwiek wszystko jest z nim jak najbardziej okej. Jak tam?
Można sobie zdjęcie zrobić?
Siema, no pewnie, że tak. O, będzie fota. Dobra, słuchajcie. A, jeszcze sto dwieście muszę nagrać, to, to muszę sobie na autostradę pojechać. Możecie zauważyć, czas od stu do, do dwustu, siedem pięćdziesiąt trzy. Myślę, że jeszcze spokojnie można zejść z tym wynikiem. To jest bardzo dobry wynik. Ponad dwie sekundy albo trzy nawet szybciej niż, niż chyba M trzy. Ale to myślę, że do siedmiu sekund spokojnie można dojść. Muszę zobaczyć, jak jest książkowo, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Nie sprawdzałem tego wcześniej. Dobra, słuchajcie, sprawdziłem. No i ksią- znowu książkowo. Znowu siedem i pół, sto dwieście. Znaczy znowu, mówię znowu dlatego, że zero sto było tak samo jak, jak podaje producent, czyli trzy i dziewięć. Ja miałem wrażenie, że mogę zejść jeszcze poniżej tego czasu, tego siedem, siedem pięćdziesiąt. Aczkolwiek może to być moje wyobrażenie też. Muszę, kurczę, tym pojechać na hamownię, bo cały czas się zastanawiam, czy faktycznie coś ten wydech mógł dać, czy nie. Bo to jest, to jest, to jest zawsze każdego zastanawia. Jak ktoś na przykład coś stuninguje, wydech i tak dalej, to zawsze się tak człowiek łudzi, zastanawia, kurde, czy to dodało trochę koni, czy, czy nie. Człowiek wsiada do tego auta z tym nowym wydechem, ma wrażenie, że może szybciej przyspiesza, czy coś, a może mu się wydaje. Dobra, wracam do was tutaj. Muszę wam dokończyć temat właśnie z Porsche. Teraz ten samochód jest idealny, tak jak wam narzekałem na wydech, który bądź co bądź i tak nie był taki zły. Damy od razu na track.
Wydech został zrobiony i to auto jest teraz po prostu perfekcyjne. Nie wiem, co tu można by było zrobić, żeby nie przesadzić już z tym autem. Chyba w zasadzie wszystko już jest idealne w serii tak naprawdę. Nie ma tutaj pilota, jak zazwyczaj, do klap. Jest pokrętło, jest to podłączone tutaj. O, dajemy na, na normal tryb. Dajemy na normal i samochód jest dzięki temu dużo cichszy. Zazwyczaj w B M kach to nie zdawało egzaminu, przynajmniej w czwórce, ponieważ seryjny komputer tak jakby otwierał te klapy do połowy i dopiero powyżej, gdzieś tak powyżej czterech tysięcy dopiero otwierał je na maksa, a tutaj w Porsche jest od razu na maksa, także, także git. I pojedziemy sobie na zlot piątkowy na mojej stacji, Drift Stacja, na pewno kojarzycie. I tam pokażemy samochody. Już opublikowałem story, że pojawia się tam właśnie w piątkowym zlocie. Swoją drogą, jeśli ktoś chciałby tam zawitać, to w każdy piątek, dosłownie w każdy o dwudziestej drugiej zaczynamy tak naprawdę upalanie. W zasadzie ludzie się już zjeżdżają o dwudziestej, także jeśli lubicie tam motoryzacyjny vibe, to śmiało wbijajcie, bo słyszałem, że nawet ludzie z, spod naprawdę Warszawy tam przyjeżdżają, także grubo. O, w zasadzie to nie wiem, co, co tutaj można więcej powiedzieć na temat, na ten temat, raczej lepiej usłyszeć dźwięk silnika niż mojego gadania głupiego. Bardzo ważna rzecz. Kolejny odcinek, będzie odcinek już ze sześćdziesiąt. Wiem, że nie możecie się doczekać, ja również. Zauważyłem też, że to jest najciekawszy w sumie samochód na kanale, sądząc po, po waszych komentarzach. Także spokojnie będzie, wiem, że to troszeczkę przedłużyło. Nie było to niestety spowodowane taką jakby rzeczą, na którą mieliśmy wpływ, ale już jest wszystko ok. Marcel wszystko składa do kupy. No i powiem wam, że myślę, że na początku czerwca już zobaczycie odcinek na kanale z E sześćdziesiąt. Także wyczekujcie. Myślę, że potem jeszcze jakieś ujęcia takie jak przelatuję obok kamery wam pokażę gdzieś tak na dłuższej prostej, żeby ten dźwięk jeszcze bardziej wam pokazać. Możemy tu jeszcze coś poświrować zaraz. O, jaka ładna trzydziestka jedzie. Zobaczcie. Yo, siema.
Swoją drogą dajcie znać, czy chcecie zobaczyć materiał z Altrace'a. Będzie dobra zabawa na pewno. A zabieramy czwórkę i zabieramy trójkę, także będzie całkiem ciekawa, ciekawy team. Kto obserwuje mój profil, to na story mógł zauważyć właśnie taką informację, że będzie przedpremierowo można usłyszeć na żywo, jak chodzi Porsche. I ja odmeldowywuję i zostawiam was z tym pięknym dźwiękiem i jeszcze jakimiś akcjami.
Chłopie, kurwa, uszy mnie bolą. Zastopuj sobie.
Trochę tutaj osób się zebrało przy Porsche. No dźwiękowo jest, jest kosmos. Muszę wam powiedzieć szczerze, że ludzie niesamowicie się oglądają za tym samochodem, nawet jak jadę powoli. Porsche robi niesamowite wrażenie. Dosłownie leciutko, pięć tysięcy chyba obrotów było tylko. Potem wam pokażę, jak to brzmi, jak będziemy wjeżdżać na autostradę tak do dziewięciu tysięcy, bo tutaj ciężko tyle w ogóle kręcić. Jest adrenalinka w sumie tym autem, dawno nie jeździłem. Przed chwilą przejeżdżaliśmy obok zaparkowanych samochodów, tak dosłownie powoli na jedynce. Alarm się włączył jakiś, <laughs> ja pierdzielę. Jeszcze na sam koniec odcinka, sorry, że nagrywam telefonem, ale dość na spontanie. Dwie informacje, dość bardzo ważne. Pierwsza informacja, przyszło mi urządzenie do pomiaru głośności samochodu, czyli do pomiaru decybeli. E, zaraz sobie to zmierzymy. I jeszcze jedna informacja mniej fajna, ponieważ teraz macie filmik. E, byłem na hamowni Porsche, tam gdzie między innymi sprawdzaliśmy moc E dziewięćdziesiąt dwa i tak dalej. No i okazuje się, że Porsche nie da się shamować na hamowni tylnonapędowej, przynajmniej takiej, gdzie jest jedna rolka z tyłu, ponieważ nie chce wbić biegu wyższego niż jeden. Niż jedynka po prostu. Po prostu nie da się wbić żadnego biegu. Jest to spowodowane tym, że przednie koła się nie kręcą i Porsche to wykrywa. Próbowaliśmy odpinać A B S i tak dalej, to nic nie daje. Są chyba trzy drogi, jak można to rozwiązać, żeby shamować ten samochód. Pierwsza to jest podpiąć komputer i bodajże tam włączyć Dyno Mode, ale też nie jest to wiadome. To musi być taki stricte pod Porsche komputer. Druga no to hamownia cztery na cztery. No i chyba trzecia, najbardziej najlepsza w tym przypadku, to jest hamownia drogowa i wydaje mi się, że na takiej hamowni będę hamował ten samochód w najbliższym czasie. Niestety nie zobaczycie tego w tym odcinku, ale myślę, że albo na Instagramie, albo w przyszłych odcinkach zrobię, dodam urywek po prostu z hamowania tego samochodu i i, i mocy, jaka wyszła w tym samochodzie, bo pewnie wielu z Was się zastanawia i ja sam też się zastanawiam. Jeszcze z takich ciekawych informacji to w ostatnim czasie oddałem do strojenia M trzy dziewięćdziesiąt dwa właśnie do Dominika z Power Makers. Wyszła bardzo ciekawa moc, myślę, że będzie fajny, fajny odcinek od razu pokazujący. No już myślę, że w pełni okazało się ten samochód. W zasadzie był już skończony, ale jeszcze to strojenie to jest taka wisienka na torcie, ponieważ ten samochód teraz prowadzi się o niebo, o niebo lepiej. Mam to urządzonko do pomiaru głośności, także zaraz sobie sprawdzimy. Tutaj mam blachy, to są blachy od E sześćdziesiąt. Mamy czwartek, myślę, że w poniedziałek już będę odbierał blachy docelowe razem z twardym dowodem, także myślę, że w poniedziałek będzie już skończone E sześćdziesiąt. Dobra, odpalimy samochód. Damy na sporta oczywiście. Albo na track może damy od razu. Przy odpaleniu na rozgrzanym silniku pokazuje sto pięć decybeli. A dajmy te pół metra. Albo lepiej tak, dobra. Najwyżej troszeczkę podcofnę. Dobra, wystarczy. Muszę wcisnąć obie łopatki na drive'ie, aby móc dodać gazu na do dziewięciu tysięcy obrotów, ponieważ na neutralu tego chyba się nie da. Jedynie możemy to zrobić za pomocą drive'a i gdy wciśniemy obie łopatki, wtedy wchodzi nam w tryb neutral. No, widzicie? Jest ogranicznik, ale gdy wcisnę obie łopatki na drive'ie, wtedy tego limitera nie ma w ogóle i mogę kręcić do dziewięciu tysięcy. Dobra, ja zostawię tutaj telefon i lecę to sprawdzać. Dobra. Mamy sto dwadzieścia siedem decybeli, tylko że ten samochód nie kręci do dziewięciu tysięcy, gdy wcisnę obie łopatki, tylko kręci do około sześciu siedmiu. Także spróbuję zrobić jeszcze jeden pomiar, po prostu startując tym samochodem z miejsca. W momencie, w którym opony zaczynają tak jakby no, palić gumę, będzie kręcić do dziewięciu tysięcy i postaram się wtedy chyba uzyskać najgłośniejszy ten dźwięk. Sprawdzimy to teraz. Dobra, mamy wciąż sto dwadzieścia siedem decybeli. Czyli nie dało się złapać tego najmocniejszego, kurczę, ale ślad. <laughs> Sprawdźmy stan opon w sumie.
Spokojnie, jeszcze jest y, tych opon sporo. <laughs> Także dobrze, czyli co? Możemy uznać, że sto dwadzieścia siedem decybeli ten samochód ma. Przy siedmiu, około sześciu tysiącach obrotów. Podejrzewam, że przy dziewięciu może być y, ciutkę głośniej, ciutkę głośniej, ale nie jakoś bardzo. Y, w zasadzie mógłbym zrobić tak, że wyłączyłbym trakcję, w zasadzie, w zasadzie była wyłączona, ale nie startował z procedury, tylko zrobił kickdown i w miejscu zaczął mielić, dzięki czemu by było dziewięć tysięcy obrotów przy mierniku, ale w zasadzie nie wiem, czemu tak nie chcę <laughs> zrobić. Jest jeszcze jedna sprawa do was. Muszę wam powiedzieć, że jadę na wyjazd fajny tym samochodem w czerwcu. Będzie to przejazd, no głównie po Włoszech, takie Alpy, znane miejscówki, przełęcze i tak dalej. Dajcie znać po prostu, czy chcecie zobaczyć taki materiał z wyjazdu, bo będzie, będą naprawdę ładne widoki. Także dajcie znać. sto dwadzieścia siedem decybeli. Jeszcze sobie zrobię chyba pomiar właśnie z tym, z tą wyłączoną trakcją z miejsca. Zobaczymy. I tak jak mówiłem, tak też zrobiłem. sto dwadzieścia siedem i cztery. Aha, czyli jak, jak kręci do dziewięciu tysięcy, wtedy mamy taką wartość podaną. Jak możecie zauważyć, ślady zaczynają się tutaj. Miernik był tutaj, czyli odległość mniej więcej półtorej do dwóch metrów. Raz i dwa. No naprawdę <laughs> niezły, niezły wynik. Można to porównać do jakichś takich, nie wiem, myśliwców czy coś w tym stylu, albo jakichś innych różnych dziwnych maszyn, które wydają dość głośne dźwięki. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zakończyłem odcinek chyba z dwa razy już, <laughs> ale mam nadzieję, że jeszcze tutaj dodatkowo wam też to podobało. No po prostu dobra. Pokazuję wam fajne rzeczy i tyle. Dobra, także co? Pozdro.